Od dłuta do tabletu. Wybrane narzędzia pisarskie. Zapraszamy Was w krótką podróż po zmianach, jakie zachodziły przez długi czas i nadal zachodzą w narzędziach używanych przez ludzi do pisania. Co oni robią? Te wszystkie osoby piszą, ale co jest ich narzędziem pisarskim? Od czego zależy, jakie narzędzia wybieramy obecnie? A jak to było w przeszłości? Wybór narzędzia zależał przede wszystkim od dostępnego w danym czasie materiału, na którym można było pisać. Palec wydaje się być najstarszym narzędziem służącym do zapisu znaków, obrazów, np. na piasku czy na ziemi, co nie jest jednak dość trwałe, lub też na skale. Tworzone przez ludzi wiele tysięcy lat temu na ścianach jaskiń obrazy dawały kolejnym przybywającym na dane tereny ludom informacje o zjawiskach natury, a także o ewentualnych zagrożeniach, jakie mogą ich spotkać. Zrób to z nami. Sprawdź, jak rysuje się lub pisze farbą przeznaczoną do malowania palcami. Niestety, nawet najtrwalsze dzieła powstające na skałach jaskiń miały poważną wadę. Nie dało się ich przenosić. Ludzie zaczęli wykorzystywać różne produkty pochodzenia naturalnego, które nadawały się do transportu. Na przykład były to liście i kora drzew, w Chinach tabliczki drewniane i rozcięte łodygi bambusa.
W starożytnym Egipcie czy w Rzymie teksty powstawały na przykład na kamieniach. Wiele napisów zostało wyrytych na marmurze. W starożytnej Mezopotamii popularne były tabliczki gliniane. W Grecji odciskano napisy nawet na naczyniach z gliny. Materiały, na których pisano, początkowo były bardzo twarde, takie jak skała, metal czy glina. Dlatego na przykład do rycia w kamieniu używano wytrzymałego dłuta, rylca do rycia w metalu, a ściętą trzcinę do odciskania znaków na glinianych tabliczkach. Ale czy rycie i odciskanie znaków w twardym materiale było łatwe? Zobaczcie, jak wygląda rycie znaków w kawałku pomalowanej skały. Zróbmy własną tabliczkę udającą taką glinianą i spróbujmy wyryć na niej jakieś znaki. Będzie nam potrzebny kawałek tekturki albo grubszej kartki papieru, kawałek plasteliny i wykałaczka.
W starożytnym Egipcie z trzciny wytwarzano papirus, a przechowywano go w formie zwojów. Był on lekki i dość łatwy do przechowywania i transportu, a więc i przenoszenia cennych informacji nawet na duże odległości. Nieco później bardziej popularny, choć drogi, stał się pergamin wytwarzany ze skóry zwierząt, najczęściej owiec, krów i kóz. Ponad 2000 lat temu wynaleziono w Chinach papier. Produkowano go w zależności od dostępności z różnych surowców roślinnych, np. Konopi, lnu, jedwabiu, bawełny czy bambusa. Do tych miękkich materiałów, jak płótno, pergamin czy papier, do pisania używano m.in. pędzelków lub odpowiednio zaostrzonych ptasich piór, najczęściej łabędzich lub gęsich. Około 240 lat temu wynaleziono metalową stalówkę. Zapewniała ona możliwość stawiania bardziej precyzyjnych znaków niż na przykład pióro gęsie. Pióro ze stalówką maczano w kałamarzu, w którym znajdował się atrament. Jednak bardzo łatwo było zrobić kleksa i zniszczyć własne dzieło. Kolejnym etapem były pióra wieczne, a potem już współcześnie długopisy, pióra na naboje czy tak zwane pióra kulkowe. Od końca XIX wieku do powszechnego użytku weszły także maszyny do pisania. Jednak w klasach szkolnych długo nie widać było znaczącego postępu. Przez lata panowały tabliczki i kreda.
Ze względu na trudny i drogi dostęp do środków piśmiennych przez długi czas w szkołach używano tabliczek i rysików, które umożliwiały wielokrotne zapisywanie w ramach ćwiczeń na tym samym materiale, ale co oczywiste, nie pozwalały na długie przechowywanie tekstów. Aktualnie oprócz tradycyjnego pisania na papierze wykorzystujemy coraz częściej telefony komórkowe, tablety i komputery, na których oprócz typowych liter do przekazywania informacji wykorzystujemy zdjęcia, obrazki i symbole, na przykład powszechnie używane emotikony. Spróbuj to zrobić z nami i przekaż nam wiadomość, wykorzystując emotikony. Możesz na przykład użyć pieczątek, mazaków, kredek albo naklejek. Pracowałaś, pracowałeś razem z nami? Pochwal się swoją pracą. Poproś osobę dorosłą o dodanie zdjęcia Twojej pracy w komentarzu.